Szóstego czerwca sędziszowskie kino Jedność przez cały dzień tętniło życiem, a wszystko za sprawą Dnia z Kinem zorganizowanego w ramach Dni Sędziszowa Małopolskiego. Balony, słodycze, losy z nagrodami, dodatkowe seanse oraz tańsze bilety. Dzień z kinem Jedność sprawił, że widzowie opuszczali salę kinową z wielkim uśmiechem.
Jak co roku w ramach obchodów Dni Miasta nie obyło się bez Dnia z Kinem Jedność. Od godziny ósmej trzydzieści do dwudziestej pierwszej trzydzieści graliśmy seanse filmowe. Były to bajki, filmy familijne. Do południa mieliśmy dwa seanse przeznaczone dla szkół, gdzie oczywiście z każdej szkoły klasy mogły skorzystać, także frekwencja była dość spora.
Dzięki sponsorom żadna z odwiedzających tego dnia kino osób nie wyszła z pustymi rękoma.
Każde dziecko otrzymało mały gadżecik, czy to coś słodkiego, czy balonik, czy gadżety, które pozyskali, pozyskaliśmy od lokalnych firm, a były to firma Rymut i firma sklep papierniczy Jumbo. Ponadto odbyło się losowanie. Panie miały przygotowane specjalne kupony, gdzie losowały numery miejsc i dziecko, które akurat to dane miejsce w kinie zajmowało podczas seansu, wylosowało sobie darmowy zestaw do wykorzystania do odbioru w sklepiku, zestaw Pepsi i popcornu.
Kino Jedność zaprasza mieszkańców na seanse filmowe od piątku do wtorku. Z ofertą kina zapoznać się można na stronie internetowej pod adresem w w w kropka kino sędziszow kropka p l.